Uwaga, uwaga, to nie żart, a w sumie trochę żart, ale śliski. IMGW ostrzega. Nad województwem zachodniopomorskim nadciąga klasyk zimy, czyli opady marznące. Deszcz, który udaje niewinny, a potem zamienia chodniki w lodowisko bez muzyki i bez sędziego. Od pierwszej w nocy do 16 po południu dnia 13 stycznia wchodzimy w tryb Ostrożność Plus. Ślisko będzie wszędzie. Na drogach, na chodnikach, na schodach. Nawet tam, gdzie wczoraj było sucho i bezpiecznie. Kierowco, to nie jest dzień na rajdy. Hamuj wcześniej, skręcaj wolniej, a jak zobaczysz, że ktoś jedzie szybciej, to nie zazdrość. On właśnie testuje prawa fizyki. Pieszy, to nie jest moment na szybki marsz do sklepu. Buty na gładkiej podeszwie zostaw w domu, chyba że zawsze marzyłeś o piruecie na przejściu dla pieszych. Seniorze, dziecko, każdy, kto nie chce sprawdzać, jak twardy jest asfalt, zostań w domu, jeśli możesz. Gołoledź nie pyta, gołoledź zaskakuje, a najczęściej atakuje wtedy, gdy mówisz: przecież tylko kawałek. To był komunikat z serii lepiej uważać niż potem opowiadać, jak to się poślizgnąłem, ale nic się nie stało, bo czasem jednak się stało. Dbajcie o siebie i o swoje kości.
Pomysł i realizacja Martyna i Daniel Szysz. Świnoujście w sieci. Twoje pierwsze źródło informacji. Tylko prawda jest ciekawa.